A zaraz mi się odwróci kamera, to ci powiem. Nikogo tu nie ma, więc no.
Champagne.
Champagne bitches.
Mhm.
O Boże, już mi ktoś stęka tu.
Chodź tu przyszł.
Boże!
Jezu, myślałam, że to Ghostface.
Jakaś różowowłosa mi przebiegła i poszła dalej.
<laughs> Różowo włosa Ghostface.
Michael!
Różowogłos?
Nabija się na ciebie Tumberski. Nie.
No to...
Ja go nie widzę, więc to gdzieś koło was.
O, małego jest.
No gdzie ja jestem?
Nabija się, cały czas się nabija.
Też jestem koło małego.
Lusterko?
Nie wiadomo co.
No to jakby podglądał.
Masz swoje lusterko.
Cycek zrobi pewnie, ja to czuję.
Nie no, za szybko by to było.
Ja.
Nie no, szybko się wbił.
Ona leży? No.
No patrz, dzisiaj nam idą te mecze po prostu.
Nie, potknęła się o coś przed tym oknem.
Wsiadł tu wszedł?
Potknęła się, jaka gra kurwa realistyczna, potknęła się.
O, kurwa.
Widziałaś to?
No.
Ona zamiast się podnosi, to się czołga w kółko. A teraz.
Ale to co, on chciał do małego wejść?
Ona robi dwa kroki, podnosi się, dwa kroki, podnosi się. Nie wiem, co ona odpierdala.
Bokiem.
Najgorzej, że on to są narażenie jeszcze.
No. Przedupcone.
Najważniejsze, że ty uratowana, a ona to tam ciul.
Mhm.
Próbuję ten glif kurwa zrobić.
Powinno to trwać tyle, ile trwało jego nabijanie się.
<clears throat> Bardzo długo trwa, nie wiem.
No, a ledwo się zaczął mecz, nie? Trzeba się ściągnąć, no ale...
No to niech to się skończy. No.
O, nareszcie.
Dacie radę? Bo tego kurwa glifa to chyba nigdy nie znajdę.
Biegnę.
Te mecze
Ona się
On chodzi, on chodzi.
trwają po 5 sekund.
kręci, tak.
Już kurwa z tym glifem, do kurwy nie.
Idzie?
Nie wiem, gdzieś tam był, ale...
O Boże, białe włosy zrobiły mi się czarne tutaj, zobacz. Nie są czarne?
No czarne są włosy.
A teraz?
A Michael idzie do was z powrotem.
Teraz są białe.
No. <laughs> No i ciekawe, w którą stronę teraz i zaś się nabije, bo pewnie mu kąsek wystarczy.
No nabija się właśnie.
No, super, taka robota. I to gdzieś dalej gena robić. Jak najdalej.
Dobra, to zdanie chyba jest znowu spieprzone, tak jak kiedyś, to jest niemożliwe.
No ja te glify to też nie robiłam tak szybko.
Goni mnie. Jest wkurwiony, bo za dużo razy paletą dostał już.
Też szukałam bardzo długo. Niech spieprza. Najgorsze jest to, że jak on tu przyjdzie, to nawet go nie będę słyszała. Mnie weźmie od gena za szmaty.
Kurwa, i z tej strony mi się paleta zrzuciła.
No, to jest najlepsze. I teleporty, nie?
No, robiłaś generator, uleczyłem cię i poszłaś, no co za pipa.
Nie. Nie wiem, co robicie, żeby was nie wjebać. Ale chyba mnie zostawił.
Koło małego.
Nie wiem, jak gdzieś na skraju. Niedaleko tego beboka śnieżnego.
No, uleczyłem ją i ta znowu poszła do niego i się ganiają spoko.
A może ona lubi, może chce.
No to niech się ganiają.
No to
No to dobrze idzie.
żeby wytrzymywała trochę, nie?
No tylko, że ona z nim idzie do mnie, no to... Dobra, ja spieprzę.
Aha.
Nie wiem, też sobie będę robić gdzieś.
Dobra, no a ten glif to kurwy nędzy. Idę do piwnicy jeszcze, trudno, że mnie tam zabiją.
Nie no, w piwnicy raczej nie powinno być glifa.
No pamiętam właśnie, że kiedyś miałem w piwnicy, więc...
Gonią czy nie?
A my nie widzimy? A my widzimy jego glifa?
Nie właśnie, to jest to, że ja go kurwa nigdzie nie ma.
Może u mnie stoi, a ja nie wiem.
Pewnie zawsze w niego wpierdolę, bo ja sobie biegam tak jak pojebany po tej mapie.
No właśnie.
Pod małym jest ponad pół w razie W. Jest na środku tego.
Jezus, się wystraszyłem. Myślałem, że mi tu Michael idzie.
Idzie do małego.
No ale nie jestem jego koloru.
No jak nie czarny, nie zobaczyłem i mówię, idzie.
Białe włosy, nie?
Dobra, idę do budynku, bo jeszcze mnie tam nie było.
Idzie do nas. Uciekaj.
O Boże.
<gasps> Aha. Od razu. Uważaj, bo cię będzie widział. Więc będzie tyłem. Nie, jest dobrze. A, nie było ci.
Się odwrócił od razu, kisnął.
Poszedł do innego, no i koniec.
Dobra, jebać to zadanie, to się nie da kurwa zrobić.
Jak nie będziesz szukał, to od razu będzie. A jak szukasz, to nigdy nie ma.
No.
Lecz.
Szkoda czasu. Tam koło małego jest dalej wciąż w razie W.
No i tutaj, gdzie ja wiszę, niedaleko też dużo jest. Aha, bo ja pierwszy hak mam, a ja czekam na testa, że będę klikać.
No dużo mieliśmy. A to...
Nie wiem, tu się wydawało, że już to jest twój drugi, nie wiem czemu.
On teraz będzie... No bo miała wisieć, a ją uratowałem paletą.
A no właśnie.
Fuj, ostatni łyk kawy, ten najsłodszy, ohydny, nie?
Idzie do mnie. Idzie do mnie, kurwa, czemu to nie znika?
To jeszcze długo.
Myślicie, że już będzie wszystko w porządku?
Zobaczymy.
Myślę, że nic nie jest w porządku.
<laughs> Dzięki.
Myślę, że już nic nie ma sensu.
Chodzi mi tylko o komputer, a nie o nasze życie.
Myślę, że już nic nie ma sensu.
Nie leczę się, bo i tak jest narażenie.
A ten koło małego jest skończony.
A lepiej Dead Hard zrobić. Okej.
Boże, nareszcie.
Okej.
Nie wiem, czy ja skończę to.
Dobra.
No to przyjdzie pewnie.
Wy mówicie, że coś też...
Nie przyjdzie, na razie nie ma serca.
Ale to nie musi być.
O!
Goni ją, dobra.
Boże, w końcu!
Co w końcu? Masz ten glif? No mówiłam, że jak nie będziesz szukał, to będzie?
No. A wiesz, to jest najlepsze, że przechodziłem koło niego i w ogóle on nic się nie działo.
Totem mi wybuchł twój zwykły.
No to znaczy, że pewnie miał być ładem.
Tam na wprost ja miałem 1/3, ale nie wiem, czy on go nie skopał.
Ale on ją gonił, no.
A, on tam stoi i się...
No?
Patrzy się na nas.
Nie, to trzeba gdzieś indziej, może do budynku gen robić.
No właśnie, on jest za budynkiem.
Ciekawe, czy trójgen nie jest.
Znowu?
No my tak lubimy ostatnio.
Nie, no tu jest gen. Nie, też już ktoś zrobił. Aha, no to nie ma.
Przyszedł tu, mhm.
Gdzie?
Do budynku, tam gdzie gen jest.
No widzę go. Kurwa.
Dobra, ja wracam do mojego gena, trudno.
Czy on mnie widział? Wraca do budynku.
Widzę, że jest skop...
No non stop mi tu przychodzi, ty. Gdzie te geny?
No, ty idziesz...
Czemu zawsze jak on mnie goni, to w sekundę jest naładowany?
Boże, on go skopał, już jest zero tego gena, what the fuck?
Jezu, jak on szybko zabija. Znaczy szybko chodzi wtedy, jak jest nategowany. Jest dramat.
Oczywiście wielka bańka i teraz nie wiem, czy on idzie do mnie, zawrócił. Idzie do mnie.
Nie, bo mi zaś oczywiście kamera z nieba jedzie. Nie wiem, nie widzę go.
Chciałem cię zdejmować, czy jeszcze się wstrzymać?
Ona mnie ściąga.
O kurwa.
No. Jak te geny.
No to on już idzie do was.
Jeden jest w budynku, drugi jest przy tobie, Zudiz, a trzeci
Tak.
Do mnie przyszedł.
jest tam. Ale my mamy bardzo blisko. W trójkącie. Trójkąt tworzą te geny, więc jest tragedia.
No robiłem tu, ale przyszedł.
A to ja robię koło ciebie.
No to nie ma sensu.
No uważaj, ona niech uważa, bo zaraz będzie leżeć, debilka.
Kurwa, idziesz do mnie, no nie wierzę.
Jezu, idziecie do mnie.
Ona w ogóle nie robi genów, ta Anuneja.
Jak Unaja nie robisz genów? Czy się apteczka skończyła?
Dobrze, że jestem cichutko. I słychać tylko te plajstry.
Uważaj, bo tu idzie.
Uważajcie. Mhm.
Boję się, no.
Z twojej strony idzie. Dobra, poszedł dalej. Do budynku poszedł.
No bo proszę tam, no będzie tak chodzić, nie mamy szans.
Dobra. Czekaj, czekaj, bo on tu idzie.
Bija się.
Nie, idzie teraz normalnie sprawdzić gena. Mhm.
Wy tu jesteście, więc mi się w ogóle pasek nie ładuje.
A, i tak by ci się nie naładował. Wiesz, że to przecież długo trwa.
Jezus. No super!
No ona nic, w tym całym popłochu mogłaby coś robić, nie?
Aha, już? No to hit. O Boże, idzie do mnie, super. A gdzie jest czwarty gen?
Ja go biorę, a wy nie
Jest gdzieś?
Nie ma. Trzy są tylko.
ma, są tylko trzy.
Aha, bo już mam jeden z... Aha.
Tak!
Nie no, to super.
Staram się go odciągać, ale on nie zwraca uwagi.
No nie, bo on będzie teraz chodził między jedną.
Nie, nie, nie! No ale ten, ma 5 razy.
Dobra, ja robię w budynku, trudno.
Ja mam jeszcze DS, więc chciałbym...
No.
Dziamek nie trafił.
Aha.
No podnoś! Nie. Mam dziadka jeszcze. Teraz?
A co się skończył? Aj.
No sekundę zabrakło, bo się musiał rozejrzeć, nie?
Gdzie jest ta... Aha, ona robi inne. Dobra, ma szczęście.
Wy macie dużo już, ale on idzie.
Idzie.
Aha, bo on jest nategowany. Zapomniałam. Znaczy nie wiedziałam, że tak długo będzie.
No ta landryna to co?
Róbcie ten gen.
No a ty?
Na razie mnie pilnuje, więc róbcie.
Zudiz by musiał robić, bo on ma kręcone.
Idzie do mnie. Idzie do mnie, wbija się na mnie.
Mhm.
Idzie do was. <laughs> Kurwa. Idę po Tumberskiego, trudno.
No nie da rady, nie, naprawdę. Jezus, no gdzie ty miałeś do palety iść, dziewczyno? O Boże, no te szafki wszystkie.
Idzie do nas, trudno.
Zaś.
Tak.
No już umrę.
Róbcie gen.
Zaraz.
No, ciekawe jak. No ale on idzie tu, o właśnie.
Ja pierdzielę, wiem.
Idzie do nas.
Ja będę mieć DS, jak mnie walnie, także róbcie.
Hej. Wylicz mnie.
No robię. Ale sam. Bo to jeszcze w chuj brakuje.
Już nie.
Masz adrenalinę jakąś?
Nie.
Nie.
No to super.
Idzie do was.
Kurwa mać.
Mało brakuje tam. Kurwa.
Kurwa mać.
Została.
No tyle go zająłem, ile się dało.
Idzie za mną. No, słucham, już dawno byłem za oknem. I to tak ze dwa kroki za oknem.
Zudiz, wstajesz.
Tak. Tylko bramy też są kurwa koło siebie.
Jezus, ta paleta i ta kurwa szafka, to nie wierzę w to.
No ja <laughs> wjebałam cię tak samo. Ja ile miałam dlatego.
No ale on ją tu wiesza między bramami, także...
Dlatego kurwa. Nie, no tu pokazywało bramę, tak?
No brama jest, nie, jest jedna obok budynku, z lewej i na wprost.
Także good luck z wyjściem w ogóle stąd.
Na razie się muszę z tego paska, bo nie otworzę nic.
Dobrze.
Dobra, jeszcze nie wisiałem, więc idę otwierać bramę, najwyżej mnie powiesi, trudno.
Okej.
Ale to jest gdzieś blisko, gdzie ona wisi?
Tak, bo obie bramy są przed nią i koło niej. Więc jak ją zdejmiecie, to jest przejebane. No, on już się wbija na mnie.
Po prostu w tą bramę ile się da.
Wbija się na mnie, no kurwa, nie mogę jej otworzyć. No mogę ją otworzyć całą, ale to...
99% zrób.
No jest na dotknięcie.
Mhm, okej.
Idzie do mnie. Możecie ją zdejmować.
Wiem, widzę.
Się dopiero wyleczyłem.
Kurwa, już wraca.
Zudiz, bo ja
Co? Potrzebuję leczenia w ogóle.
tu jestem. No to chodź, tu jestem, halo!
A Boże, ja się patrzyłem w drugą stronę.
Nabija się na nas.
Wbija się, no.
Nie zdążę po nią iść.
Idzie do nas chyba. Tak, jest koło nas. Zdążysz ją zdjąć teraz.
No ale ja byłem w piwnicy się leczyć.
O Jezu, to myślałam, że jesteś obok niej. Zudiz, musimy... Aha, puściła.
Ja byłem...
No to otwieraj tą bramę. Ej, chuj, on tu już jest.
Nie mogę, bo on tu jest.
No ja jestem nieuleczony, kurwa mać.
Ja też, ale on się wbije i co?
Lepiej jakby Zudiza zrobił, bo on jeszcze nie umrze.
No wbija się na tobie.
Nawet jakby drugi stage był to.
Gdzie on jest? Bo ja go nie widzę.
Otwieraj tą drugą bramę. On stoi przy mojej otwartej.
No ja nie wiem, gdzie jest ta druga kuźwa.
No na wprost tego, gdzie ona umarła.
Idzie do mnie. Nabija się na mnie, więc możecie otwierać swoją.
Ona jest otwarta tak naprawdę, ale ty zdążysz coś tu... Aha. Uciekasz, tak? Aga, gdzie jesteś?
Wraca do was.
No otwieraj Zudiza.
No to dawaj!
No nie mogę szybciej! Już biegiem robię.
Czemu ty jesteś radna w ogóle?
No cały czas byłam.
Chociaż jeszcze punkciczki czasem podbiję.
Ja tu wyjdzie za winkla, jak nam przy dupce zara.
No, poszedł tam.
No ale chciałem się uleczyć jeszcze!
No przepraszam, no jak on już był tu, patrz jaką hajnę tam ma, jak się znęca.
Cinderella, kurwa.
<laughs> Jedno Cinderella umarło.
No trudno, ja bałem się leczyć.
No, Tumberski, nie zdążę jej zdjąć.
No i koniec.
Teraz zdążysz, bo jest. Ale jestem w piwnicy.
A nie mogę.
No, to jest...
Zresztą ja, jak ja bym wzięła tak, żebym powiedziała, że kurwa opultałam i muszę iść umyć, no i tyle.
Za tobą, Zudiz.
<laughs> No.
<laughs> Opultała.
No. Bo bym powiedziała lepsze to niż że klient się zejszcza.
Znaczy nie, no moim zdaniem to jest normalna rzecz i nie ten... Kurwa.
As.
Ruina jeszcze jest, także szukaj tak.
No, ale to jest męczące. No to idź ta tam, gdzie zawsze jest.
Dlatego...
Aha, my nagrywaj ta?
Znaczy no mam włączone, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Nagrywaj ta, nie? No. Aha, muszę kamerą kręcić, bo ja nie zmieniłam jeszcze tych... A nie, dobra, bo jak zmienię to...
A to nie musisz, no.
Dobra, bo jeszcze nie zmieniłam tego. A render mi leci, ale no, stwierdziłam, że chyba się da, nie?
Nic się nie powinno dziać, nie, spoko.
Nie przesadzaj. Taki komputer masz.
No wiesz, jak ja włączyłam tego kompa i mówię, Boże, wszystko muszę powyłączać, bo to nie da rady. Zapominam, że...
Znaczy czasami są lagi, nie powiem, że nie.
No ale to...
Ale ty masz komputer z drewna, nie jak Aga.
Nie, bez przesady. Ale ja też tu jak gramy, to mnie mrozi na sekundę, ale to jest wina raczej gry.
Gry już, no.
Bez przesady.
On mnie cały czas goni.
Kto to jest?
A nie da się go oślepiać.
Aha, ty. No to ja ci już nie pomogę nawet. Kurde, szkoda tego gena.
<clears throat> Idę do małego.
Ja szukam tej kurwa ruiny zasranej, ale nigdzie nie.
Noż wiedziałam, że przyjdzie. Wiedziałam, bo się by zesrał. Mały jest palet jeszcze, nie?
Jest, nic nie zrobiłem.
Bo się potknęłam. Nie będę marnować czasu na oślepianie, bo nie. Na szubienicę jakby ktoś mógł iść dokończyć gena, bo on mi się regresuje cały czas już.
No to idę, jestem niedaleko.
Patrz. Nice.
Pod wieżą ciśnień nie ma ruiny, ale robię sobie totem.
No nie ma, bo ja tam byłem, właśnie ja przyszedłem.
Zgubił mnie. <gasps> Nie.
Byłem zobaczyć też na budynku tam w pokoju z lustrem, ale też nie widziałem. Aha, wy tu jesteście. Czemu go nie słychać?
Bo jest 80? 70? On mnie cały czas szuka. Kurde, jak jebnie prądy, to mnie...
Mnie też.
Nice, Baryczek. Nie da się!
Bo ja tu jestem.
Ale ja tu też tu żyję.
Ale ja też tu żyję.
Mam przesrane właśnie w tym momencie. Nie będziesz mi robić. O cholera. <gasps> Tu już nie ma palety.
Boże.
A tu też nie ma.
Dobra, ja kończę tego gena waszego.
Mhm.
Gdzie jest to okno? Nie ma przejścia do tego okna. Co to jest za render z dupy? Baryczek!
Boże.
On mnie blokuje. Kurwa, tam paleta też spalona, bo baryczkę spaliła. No.
Baryczkę spaliła. <laughs>
Dobra.
No i tak trochę czasu było.
No i co zrobiliście? Nic.
No co, twojego gena skończyłem.
Jednego.
No nie, bo nikt więcej nie robi.
Nie ma baryczek, się nie da.
Mam ten totem.
Boże, gdzie on był?
Między szubienicą a no tutaj w tych krzaczorach.
Brzuszek boli.
No super.
Tu gdzie jest hak, zawsze koło szubienicy na dole.
<clears throat> Może taki wstyd wczoraj z tym George'em, że ja nie przeżyję tego. <laughs>
Aha.
Wczoraj był u nas taki pan, który przekroczył limit na karcie i musiał sobie ustawić na 200 tysięcy na dzień, żeby nie przekroczyć.
Ja pierdolę.
Przejebał 70 tysięcy w ciągu 2 godzin i powiedział, że to przecież to tylko pieniądze.
On idzie tu czy nie?
Czym się przejmujesz, to tylko pieniądze?
No fajnie.
Teraz okej.
No nie da się, no już na pewno jestem pewny.
Na pewno jestem pewny.
Idzie tu do ten hak, oczywiście uciekaj!
Nie mogę mu... Aha, fajnie, że to coś dało. DS? DS. Mhm.
No, no.
Dobra. Nie, dobrze, dobrze. Niech mnie podniesie, ale jaka dalsza droga ucieczki?
Cin, cium, cium, cium.
Chyba pomóc. O dobra, bo rozwala drzwi, uciekaj.
Zablokowałam zaś. Leave me alone, just leave me alone. Powinien dostać w łeb tą paletą, ale dobrze, no skoro nie, to nie.
Po prostu nie, zostaw to karton.
Gra wie lepiej. Kruszonki kartą!
Co wy mi to pierdolicie, jakie kruszonki? Kartą.
Patrz co za gnój.
Cin, cin, cin.
No.
Tyc!
<laughs>
Słyszałam to. <laughs> Ic. Weź mi totem. Nie ma.
Coś mam w zębie i ten. Przeszkadzał.
Nienawidzę. Mhm. Bo ja muszę wygrzebać za wszelką.
O nie, on biegnie.
Sorry. Ale on mi cały czas.
Mógłby się zainteresować tym, że ja robię tego gena tu.
Leżę. Mhm.
No ja się dałem walnąć i tak zawrócił i poszedł za Agą.
Pod paleta.
Cały czas tak. Nie da się baryczkę! Teraz jeszcze będziesz próbować. Paletą go! Ach, wygnoję.
Najgorsze, że on wszystkie palety rozwala.
Znowu po ścianie skacze. Baryczek przyszedł, żeby się wy...
Jezus.
Baryczku, no nie poświęcaj życia.
Nie będzie, no. Nawet czasu nie ma, żeby gena dokończyć przez te szybkie, szybkie podmianki.
No zostaw mnie już, gnoju.
Uciekaj stamtąd już.
No a gdzie mam uciec?
Chodź pod wieżę ciśnień, ja tu robię gena.
No, biegnij tam.
Ach, zablokowałam się w beczce.
A ja może zdążę zrobić i może ściągnę baryczkę.
Widzę.
A będę na chama cisnął przecież ten. Zajebane mam.
Podkręcimy.
Leci do
Aha.
No, no Boże!
was.
No widzę.
Uważajcie.
Gdzie jest?
No idzie na wprost.
Jezus, no ja na pasku jestem.
Zawrócił.
Muszę się schować w krzaki i się zacząć leczyć.
No już się chciałem a, dobra.
Uważaj, baryczka.
Bo ja mam pasek, zrób.
No ja wiem, no. Moment, uciekasz. Ja cię leczę, też zaczyna się naprawiać generator, taka robota.
No on za nim. On może zabije go.
Aha.
Ja muszę mu plecki robić.
No on jest taki głupi.
Zabiję go. No to ty nie masz ani jeden i Zudiz.
Nie, on za...
No ja się dałem walnąć, to i tak ciol, to i tak miolo.
Patrz. No tak, on olał mnie.
Boże, co tak długo?
Nie wiem, czy strasznie długo to leczę. Tego gena by też trzeba było skończyć.
No ja go skończę, tylko idźcie mu tam pomóżcie, bo on już jest...
No już ten.
Ale widzę, że się leczy.
Już go wziąłem.
Kurde, testy latają mi mózg mały.
Tylko że tutaj nie mam gdzie się gonić. To jest najbardziej chujowe w tym wszystkim.
No jedynie tam, gdzie ja biegałam, bo tam są okna i tak dalej, a reszta...
No, a mam palety porozwalone, nie mam co podnieść.
Nie mam Dead Hard, nie mam nic. Jest ta paleta tu jeszcze, co nie zrzucił baryczek.
Teraz chodź, bo robimy te tumberskiego gen, bo ja nie wiem, czy...
Dobra, gdzie dalej? Ale on skończył.
Aha. Kończyłeś ten gen, co robiłeś, jak mnie
O, dobra. My idziemy
<clears throat>
goniło?
do nich, uważaj jak.
Tak.
Aha, zaś.
Leżeć.
No.
A.
Lol.
Tu jest, no właśnie. Dobra. Dobra, uważaj, bo jebnie teraz.
Baryczek u góry robi.
Mhm.
Nie robi.
Kurwa!
Serio?
No, widział to.
Widział, ja też widziałem, że widział.
Nie, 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 nie. Patrz.
Fajna. Dobra, wracam.
A Borczak się nie wyleczył jeszcze? Wracam. Idź tam na schody, może do góry.
Żeby no niósł mnie. Nie, bo spadnie, to będzie szybciej.
No na pewno, wtedy mnie nie walnęło, teraz mnie walnęło, też hit.
Mhm, szuka mnie. Dobra i...
No widzę właśnie. Odciągnij. Aha, dobra.
Nie, nie, nie pokazuj.
A ty się w ogóle podnosisz?
No nie pokazuj, gdzie jestem.
No ale czemu się nie podnosisz?
Jest. A co mam się podnosić, jak to 5 godzin trwa? Wolę od haka odejść, żeby te szamotanie mieć.
Boże, już bym się dawno podniósł.
Boże, to jest takie długo.
Ja tylko ZDS-a zabrałem niepotrzebnie.
Aha.
Co to było w ogóle teraz za animacja?
Nie wiem, ja cię w ogóle uleczyłem już i nagle się pojawił pasek, ty już byłaś uleczona i jeszcze cię jebło, więc spoko.
Jeszcze tak zrobiło. Mamy gen do zrobienia u góry na budynku.
No bo to oni się teraz gonią.
Wiem.
No ale pomóż z tym leczeniem.
I za mną.
Ja jestem na pasku.
No ma swoje.
No to...
Tylko ja, ja i ja.
No to byłoby... A, dobra. Byłoby przecież milion razy szybciej.
No muszę się...
No przecież my cię z paska też możemy chycić.
No. On tu idzie.
Boże, ale ja mam...
Kurwa.
Ja mam szafkę.
Serio?
Mhm.
No to już dupa.
No co my zrobimy? Nic, no nie mamy.
Nic, już po baryczku. <laughs> Jego wieszamy, się leczymy.
<laughs> Jesteśmy okropni. Leci za nami gnój?
Idzie za mną.
Szuka nas, no. Pogoń się z nim. Tumbunia, chodź tu gen robić.
Zostawił mnie, więc uważajcie.
No i on tylko ciosa zadaje i ucieka od razu do kogoś innego.
No bo idzie szukać po genach pewnie, nie?
No, wejdź po tych schodach, co ty robisz?
No idzie do mnie już, chyba chory.
Idę ten w salonie, co baryczek robi.
No jest jakiś epnięty. Nie, tutaj jest same szczere te pole, kurwa.
Musiałby go Zudiz wziąć.
No to, gdzie wy jesteście?
Na dwa haki nawet.
Tutaj...
Na pewno? No słyszę serce, ale gdzie?
U małego?
O kur... No, serio? Że zablokowałem mu drogę, czemu on w ogóle przeze mnie przeleciał?
Dziękuję. No jest taki nieważne kto.
Dobra, wziąłem, żeby mnie ten...
Lata obok, on se usra jednego i musi go...
No ale zostawił mnie i tak.
Aha.
Może jak on mnie usłyszy w szafce, to chuj.
Ale czy cię? Czy szafka, czy... No, okej.
Bierze mnie na hak, także możecie się ogarniać.
No dobra, dobra, dobra.
Ale gena i tak skopał oczywiście. Fajnie, że już hak się odnowił, ten co
Ale to...
Tak.
baryczek wisiał.
Minuta. Jest odnowiony, bo oni są biedni.
O nie.
Kurwa, dobrze, że mnie to nie sięgło.
Od razu na górę zawrócił, więc uciekaj stamtąd.
Ja jestem małpiowany.
Szedł po schodach.
Ale to jest u góry gen, tak? Do robienia.
Tak.
Dobra, kurwa.
Na dół spadł.
No bo do mnie już, nie? Bo widzi. Psraniec. Aaa! Ja potrzebuję burz, żeby się schować.
No, przecież jestem...
Stój, stój, bo on cię zgubił. Idzie do Tumberskiego?
Nie?
Nie, szuka Agi. A wy mu wybiegłeś mu na ryj, serio.
Kurwa, no to... Jezu, dobra, idę ściągać.
Ej, dam do ciebie, Aga, uważaj.
No Jezu, znowu? Nie damy rady, Boże.
No, dobra.
Co robimy? Ja nie wiem.
Tego gena u góry, szybko.
No to chodź. <clears throat>
No, blokuj się dalej, gnoju.
No ale tą bunia też już ma koniec, no bez sensu.
Wszyscy mamy koniec.
On nas widzi, idzie tu. On się zesra.
Wiem, że tak robi.
Zudiz, uciekaj.
To chyba ty uciekaj, ja mam jeszcze jeden hak przed sobą.
Chodzi już po schodach.
On taki jakiś taki, on tak bardzo spokojnie gra i mało agresywnie, ale ugra ten mecz.
Biedny Zudiz.
No dobra, no lepiej mnie niż was. Tylko idźcie od razu do gena, żeby znowu nie spadł.
No już lecę, jestem. No ale wiesz, on tutaj powiesi i zaś tu do mnie wróci.
No.
Ja tylko to, co się iskrzy, zdążę nadrobić.
Nie.
Gen jest w ogóle bardzo daleko stąd kolejny, więc...
Idzie już do góry?
Tak.
No właśnie mam tą kamerę na temat. Tak, idzie, no.
Idzie, idzie.
Uciekaj. I teraz spadnie do nas. O, albo i nie.
Nie mam już Dead Hard niestety.
No ja mam, ale co mi to da?
Myśmy się może pouleczali, co?
Goni.
No. A.
Musicie uciec wy. Kurwa, te schody obsrane. Nie, na tym Logitechu źle mi gałka kamerowa pracuje. Nie podoba mi się to. Jest tak sztywna.
<laughs> No dość. Sztywna gałka. Idzie.
Aż...
Idzie do nas.
Nie, nie.
Tak.
Tak!
Tak? Robił mi przecież cały czas.
Ale to, że ci robił.
O Jezu, no co mam powiedzieć?
Zostawił mnie, o co chodzi?
Tak, zostawił. Wraca na górę.
Bo widzi, że ja tutaj gena dokręcam.
Aha, dobra, Tumberski stój.
Nie wiem, co mam zrobić już naprawdę.
Nie, skończymy tego gena, tak czy tak, tylko...
Ekspres. Ekspres się czaska teraz.
Jak ekspres? 16?
Mhm.
Dobra.
Nie wiem, gdzie on jest.
Rozwalił drzwi koło gena.
No i super. W końcu może będzie wyjść normalnie.
Jezu, nie widział mnie na szczęście.
Skopał.
Mhm.
To ciebie widział.
No to dobrze, możecie iść.
Ta.
Ale zszedł na dół już?
Tak.
Tak.
Ta.
No ale on go kopie, no i ja nie nadążam tego nadrabiać.
Idę już do ciebie.
No, cały czas zrobił mi, no.
Rób, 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 ja już tu idę.
No to bunie jeszcze.
Tu są jeszcze palety dwie. Dobrze.
No bo Zudiza podnosi, co się da.
No, ale wiele skopał.
Wraca. Wraca.
Dobra, trudno.
A jak będzie mieć Noed? Zudiz?
Dobra, jebać go.
Wraca, wraca.
Kończę to, Aga, uciekaj.
Mhm.
Ja nie wiem, gdzie on jest. Ale mnie wbiło.
Idzie za tobą, uważaj.
Za mną?
Tak.
No.
O kurde. No to ja nie mam już... Aha, jest tutaj palet, no ale...
Paleta, tak.
Nic mi to nie da, jakby no...
Pod szubienicą podnoszę drugą.
Tu obok ciebie jest brama. A ja spróbuję otworzyć. Aha.
Noed.
O chuj.
Oczywiście, że tak. On... Aha, myślałam, że chce Mori robić.
Nie wiem, czy ja zdążę otworzyć tą bramę.
Nie zrobisz. Zdążysz, bo on idzie za mną w przeciwnym kierunku. Także powinno się udać.
Ale dupa.
Ojejku. <clears throat> Gdybym była wyleczona, to i tak by mi to nic nie dało, bo mnie Noedem położył.
Tylko tym. Hardem.
Ja już nie miałam chyba.